Cześć, witam wszystkich. Mamy poniedziałek, moi drodzy, dzisiaj dwudziesty trzeci dzień września, ale jutro wasze spotkanie we wtorek, godzina osiemnasta. Prezentacja systemu, który w mojej ocenie jest jedną wielką precyzją. I jutro po raz pierwszy zobaczycie na platformie, jak to wygląda. Jeżeli będzie jakaś okazja, będą setupy na żywo, a bardzo chciałbym, żeby Wam to wszystko pokazać na realnym rynku, właśnie na live'ie, to oczywiście będziemy próbowali to wykorzystać. Szczegóły jutro, godzina osiemnasta. Część z Was wiem, że się zapisała na scalping. Jeszcze mamy kilka, dosłownie osiem czy dziewięć licencji zostało, więc do końca września jest czas i tyle. W październiku zaczynamy cały projekt scalping Fibonacciego kropka p l. Tam macie szczegóły, tam macie opis i tam macie numer telefonu, jeżeli by ktoś chciał, no to śmiało proszę do nas pisać, dzwonić. Pamiętajcie proszę, że to, co mówię i pokazuję, ma charakter edukacyjny tylko i wyłącznie. Nie są to porady, nie są też to żadne rekomendacje inwestycyjne, są tylko i wyłącznie moje prywatne zdania. Moje prywatne zdanie na temat indeksów jest takie, że jeżeli się utrzymamy w tych sekwencjach, ja o nich mówiłem już czwartek, piątek, w tym momencie widzę, rynek bardzo ładnie respektuje, może być rozwinięcie tematu, ale generalnie chodzi o geometrię jeden do jeden, no bo jeżeli korekty, proszę zobaczyć, od kilku dobrych sesji utrzymują się w tych zasięgach, to znaczy, że rynek może spróbować jeszcze zrobić trójkę korekcyjną, ale zasięg powinien e, utrzymać. O jakim zasięgu mowa? Już Wam pokazuję, tutaj była fala pierwsza, czy też fala A, B i C, ewentualne dojście do Z Z B, czyli nadbicie Fibonacciego. To jest też taki bardzo częsty motyw, e, który ja bardzo lubię, bo to jest statystyka na poziomach Fibo, czy najpierw reakcja na pięćdziesiątce, ta reakcja była, to był dolny cień z dwudziestego No i ewentualnie rozwinięcie tematu, uderzenie w poziom, który jest troszeczkę niżej. Mowa o sześćdziesiąt jeden. Dwa mocne wsparcia. Na Nasdaqu na pewno to obserwujemy. dziewiętnaście sześćset pięćdziesiąt jeden punktów, dziewiętnaście pięćset osiemdziesiąt pięć. Może być rozwinięcie, czyli to, co tutaj widzimy, może być tworzącą się falą C. Nie zmienia to faktu, że tutaj bardzo ważne wsparcia techniczne stoją. To są te linie pomarańczowe, które zaznaczyłem. One występują bezpośrednio praktycznie na wysokości wewnętrznych mierzeń FIBO. Jeżeli chodzi o setupy na autochartiście, bo też dużo osób mnie pyta, jak wyszukiwać te setupy, jak konfigurować narzędzia. To ja tak szybciutko przypomnę, że interesują tak naprawdę nas wszystkie setupy, czyli te, które się kończą, te, które są na wybicia, układy po sobie, znaczne ruchy, ja to bardzo lubię w połączeniu z wolumenem, z markowaniem ceny, a także układy, które gdzieś tam dopiero powstają, więc zapisujemy zmiany. No i przypominam, że zwracamy głównie uwagę na te wyraźne setupy, wyraźne powiadomienia, czyli albo czerwone, albo e, zielone. No zobaczmy w takim razie na jenie. No widzimy, że jeny się sypnęły i to dosyć mocno, natomiast proszę zobaczyć, że mierzenia są nieprzypadkowe. To, że mamy tutaj wyznaczony automatycznie zasięg, to jest dla mnie informacja, że rynek po prostu widzi jakiegoś rodzaju układ geometryczny, tak? W tym momencie go pokazuję, bo sprawne oko, nie ukrywajmy, wyłapie to raz, dwa, prawda? Czyli fala A, B i C, korekta płaska, równość fal, no i piękne uderzenie. Natomiast pamiętajmy, że może być ewentualna próba nadbicia już do następnego e, poziomu. I to jest akurat też bardzo istotne, bo oczywiście geometria, nawet jest to zaznaczone, tutaj na chwilę obecną trzyma e, i mamy pięćdziesiąt sześćdziesiąt jeden, nawet jest niżej. Tutaj bym uważał, bo jednak cały czas widzę, że próbuję gdzieś tam spychać tę cenę. Zaraz zobaczymy jeszcze na eurojenie, bo to też jest ważne, ważne, żeby, wiecie, łapać tę korelację. Na ejku się mocno sypnęło. Ja co prawda próbowałem to łapać dzisiaj, nawet Wam pokazałem z rana setupy, znaczy z rana, tak gdzieś z godzinę temu na sesji dopołudniowej na Twitterze, gdzie próbowałem łapać Edka i Ejka i dobrze na tym wyszedłem, tak? I tutaj też chcę pokazać, bo były pytania, Łukasz, na co miałeś te setupy? Po pierwsze to było na, jak jutro będę Wam pokazywał system scalpingowy, to właśnie wejście było z systemu scalpingowego, natomiast już widzę, że można te systemy scalpingowe, które będziemy sobie przerabiali, a dokładnie ich pięć będzie od października, po kolei będziemy je wdrażali, można łączyć z narzędziami, które już mamy, więc to jest też dla mnie bardzo ważna informacja, że tworzymy naprawdę takie combo, gdzie można te systemy i pewnie wykorzystywać samodzielnie, czyli każdy z osobna, i łączyć holistycznie. Ja wiadomo, robię jedno i drugie, żeby potem te zależności gotowe Wam pokazać i zaprezentować. I dzisiaj właśnie taki setup takiego setupu łączonego wykorzystałem, to właśnie było łapanie dołka na euro, Tutaj widzimy, że to mierzenie się pojawiło, tak samo byłem przygotowany na sto pięćdziesiąt osiem i generalnie jakby mnie ktoś zapytał, jakie są poziomy wsparcia na jenach, no to na euro-jenie na pewno te dwa mierzenia pokazuję, prawda? sto pięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia dwa, sto pięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt dziewięć. W tym momencie uważam, że miejsca nawet do wypełnienia głowy z ramionami technicznie mamy, tak? No bo tutaj na pewno rzuca się w oczy ten ostatni szczyt. On jest automatycznie dosyć ważnym oporem technicznym na euro-jenie, czyli mowa o tym szczycie z dziewiętnastego września. Ładny poziom sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, prawda? Czyli możliwe podbicie w te rejony może, e, nastąpić. E, na dolarze do jena już mówiłem, na eurodolarze też był setup, też był bardzo ładny setup z łapaniem dołka. Proszę zobaczyć, jak to, e, jak to wszystko wyglądało technicznie. Też się pojawił setup, sygnał na tym, e, układzie. Tutaj co prawda Fibo nadbite, e, ale były mierzenia, proszę zobaczyć. Widzimy? Nie ma, że w punkt, automat teraz, yy, widzimy, że się załączył. To jest też połączenie auto Fibo z autochartistem, czyli mierzenia Fibonacciego połączone z klasycznymi formacjami z analizy technicznej w postaci właśnie gotowych powiadomień, a nawet poziomów cenowych. No i właśnie tutaj ten dołek był właśnie w tym miejscu, yy, łapany. Podobnie jak na eurojenie też wynikało to z mierzeń. Tu jest jeszcze ciekawa sytuacja, bo jeżeli byłoby zrzucenie niżej, a może być tego typu motyw, yy, amerykański, bardzo często, że rynek wchodzi, zrzuca jeszcze to do spodu niekiedy, czyli wiemy, o co chodzi, tak, że najpierw jest Z Z B, rynek dochodzi, zaczyna łapać schody cenowe, no Z Z B, no to wiadomo, ostatni dołek z dziewiętnastego z godziny siedemnastej może być zaatakowany, rynek odbija, wchodzą Stany i do spodu jeszcze zbijają cenę, ale nieprzypadkowo, tak, bo realizują bardzo często układy techniczne, a takim układem technicznym, no gotowcem można powiedzieć na swój sposób, no bo to jest gotowa nasza autorska strategia F T S, Fibonacci Team School, na pewno jest ten poziom, prawda? Małe, duże fi, więc bardzo mocne wsparcie. Ja je zaznaczę kolorem zielonym, bo sam na nie czekam na eurodolarze, a tak jak mówię, na sesję amerykańską, na wejście Stanów, to są poziomy jeden, dziesięć, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt pięć. Proszę zobaczyć na mierzenia, proszę zobaczyć na precyzję, zwróćcie uwagę proszę też na dolny cień jako punkt odniesienia. Popyt się pojawił i to bardzo mocny dziewiętnastego. Zobaczcie z tym dolnym cieniem, jak wystrzelił wykres, prawda? Więc jeżeli ten popyt będzie tutaj leżał, a w tym momencie mamy precyzję Fibo, to jest duża szansa, że dalej te poziomy będą bronione, więc proszę o tym e, pamiętać. No dobra, lecimy dalej, przechodzimy do złota, gaz ziemny, ropa dla Wojtka, już po kolei. E, sprawdzamy wszystko, a może będę tutaj wpisywał z e, palca silver, no to silver też była mowa o tym, że tutaj poziomy stoją, prawda? To na pewno kojarzycie, bo to było na niedzielnej odprawie traderów sześćdziesiąt jeden, trzydzieści trzydzieści sześć, prawda? Czyli tutaj mamy potencjalny punkt B. Oczywiście może być to układ harmoniczny, więc też biorę pod uwagę taki kolejny wariant, kolejny setup, czyli pierwsza część układu X A B, B, C i punkt D niżej, prawda? Ale to powiedzmy na drugą część dnia, czy w ogóle na, na wtorek, środa, tak? Jeżeli chodzi o Rozwinięcie e, tematu. Więc możliwy układ harmoniczny na srebrze. Co dalej na złocie? E, muszę się, wiecie, tych symboli nauczyć, to będę wpisywał z palca e, i będzie szybciej po prostu, nie? E, dobra, tak. gold kropka m. Mamy? Mamy. No właśnie i to będzie najprościej. Proszę zobaczyć, że głowa z ramionami, tu widzę, mi podpowiadacie, tak, zgadza się. Wszystko jest, proszę zobaczyć, nawet wyliczone, wymierzone i zaznaczone, tak, automatycznie. Więc to jest dla, dla mnie bardzo ważna informacja, że te narzędzia no, idealnie współgrają, można powiedzieć, z naszym podejściem, z naszą metodologią, bo kiedyś te setupy, które wyznaczałem ręcznie od początku do końca, teraz ponad połowie tych procesów, które gdzieś tam powinny się dziać, są zautomatyzowane, czyli automatycznie pokazują się na wykresie. Faktycznie widzimy, że tak jest, nie? Czyli mamy sześćdziesiąt jeden mierzenia, mamy głowę z ramionami, ja tego ją zaznaczam, żeby każdy e, zrozumiał setup, jak on wygląda i o co chodzi. Potencjalne lewe ramię, głowa i prawe ramię, proszę zobaczyć, na poziomie Fibo. A mamy sześćdziesiąt jeden, a że sześćdziesiąt jeden działa na złocie, to wszyscy wiemy, więc bardzo ładny poziom, dwa sześćset dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć nawet, prawda, bo to są już te rejony troszeczkę wyżej, więc no bardzo ciekawa formacja. Przypominam, że to jest formacja jedna z, bo drugą jest taki podwójny szczyt, e, która często odwraca trend albo powoduje korektę wyższego rzędu, w sensie mocniejszą korektę. Więc jest to jeden z pomysłów, jak najbardziej. Dobra, przechodzimy dalej. Ropa. C L kropka Z, dobrze pamiętam? Dobrze pamiętam, ok, też mamy mierzenie. Też mamy opór, tutaj piszecie, tak, schody cenowe są tutaj na ropie również, jak się przyjrzymy, to zobaczcie, doskonale to widać. Tutaj bierzemy pod uwagę na pewno te górne cienie, one były wcześniej zaznaczone. Tu mamy pierwszy, no mamy, prawda, te górne cienie i potem dolny cień. Kolejny setup na schodach cenowych, widzimy, że jest troszeczkę wyżej i też widzę, rynek to broni. Proszę zobaczyć, te schody cenowe, no, trzeba precyzyjnie zaznaczyć, żeby złapać te poziomy, prawda? Czyli bierzemy pod uwagę ten szczyt i ten szczyt. Dołki wybronione tutaj i tutaj to samo, dołek i dołek z dzisiaj, prawda? No, popyt się utrzymuje, aczkolwiek widzę tutaj taka równowaga z podażą. Nie jest to, nie ma jakiejś dużej przewagi, ale informacja o tym, że te schody cenowe są i gdzieś prowadzą prawdopodobnie rynek ropy jeszcze wyżej. No dla mnie jest to taka informacja bardzo prawdopodobna, bo tutaj jakbyśmy dodali poka, to faktycznie mierzenia nie są zaksięgowane. Mierzenia te zewnętrzne, prawda? To jest takie mierzenie, do którego cena bardzo często dąży. No to jest jedna z definicji, to jest, a drugą z definicji na pewno jest układ harmoniczny Kraba, prawda? Który też w punkcie D sto sześćdziesiąt jeden wtedy ma zwrot, a te poziomy widzimy, że ani w tym pierwszym, ani w drugim wariancie nie były jeszcze zaksięgowane, więc ja na nie czekam. siedemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dziewięć. E, gaz ziemny już Przechodzimy N G kropka Z, jak dobrze pamiętam symbol. Tak, tutaj mamy, mamy potencjalne schody cenowe, jak najbardziej też się z tym zgadzam. To są w ogóle setupy, widzę, że bardzo mocny popyt się uaktywnił na gazie ziemnym. Tutaj zobaczcie, że te one to one, ja zaznaczę dwa, bo są setupy niższego rzędu i to jest to, co brałem w zeszłym tygodniu, to dało fajnie zarobić, ładnie zadziałało. Przypomnijmy sobie, prawda, czy te korekty, które występowały po sobie nawet wcześniej, z tego co pamiętam, bo ja tutaj miałem ze dwa albo ze trzy setupy, wszystkie weszły. O, to to tak tytułem przypomnienia, ok, bo mówiliśmy o tym, prawda, żeby każdy rozumiał, o co chodzi, z czego wynika e, pewnego rodzaju modyfikacja. Modyfikacja wynika z tego, znaczy niebieski zostawimy, tak, i dodamy inny kolor. E, wynika to z tego, że tutaj pojawiła się korekta troszeczkę głębsza, prawda, czyli biorę pod uwagę dwa układy geometryczne, ten niebieski, który działa w zeszłym tygodniu, no i ten pomarańczowy, który widzimy, że jest troszeczkę większy, w sensie bardziej głębszy. Mamy mocne wsparcia dwa sześćdziesiąt siedem, dwa sześćdziesiąt cztery, prawda? No, na wypełnienie tego pierwszego po cichu liczymy, bo jak spojrzymy, to na dolnej podstawie tego niebieskiego mamy sześćdziesiąt jeden, prawda? Bardzo ładne wewnętrzne mierzenie. Na połączenie geometrii Fibonacciego z układem, z poziomem, no to wiadomo, że jest e, często gotowym setupem. Indeksy nam zostały i Bitcoin, więc szybciutko. Zacznijmy od Bitcoina. No ten popyt się pojawił. Pierwsze co, zawsze pamiętajmy, żeby na wyższych interwałach sprawdzać, czy mamy zgodność, w sensie czy popyt jest prawdziwy, czy nie, e, czy wartości skumulowane się utrzymują i tutaj już mamy, proszę zobaczyć na dole, już mamy odpowiedź, tak? Popyt był, jest i jest coraz większy, więc jest to informacja dla mnie, że faktycznie tutaj rynek może na tym Bitcoinie wystartować troszeczkę wyżej. Już Wam pokażę. Tutaj jest naprawdę bardzo mocny, ja bym powiedział, że to jest taki poziom, e, chwila prawdy, tak, na Bitcoinie. E, doskonale myślę, że też to widzicie. Proszę zobaczyć, gdzie rynek e, uderzył, z jakim poziomem walczymy i dlaczego nie jest to przypadek. Tak należałoby, myślę, podejść do tematu. Mowa oczywiście o sześćdziesiąt jeden szerokiego mierzenia D jeden. Pierwsze uderzenie i pierwsza reakcja była dwudziestego czwartego sierpnia. Też o tym pisałem na Twitterze i ta reakcja była dosyć mocna. W tym momencie, zobaczcie, rynek retestuje. Znowu sześćdziesiąt jeden i osiem, okolice sześćdziesiąt cztery trzysta. Cały czas ten poziom, zobaczcie, na tych górnych cieniach jest trzymany, czyli Bitcoina trzyma sześćdziesiąt jeden Fibo i widać to w taki sposób bardzo wyraźny, no bo nawet zamknięcia świec były na poziomie, tu znowu to samo, delikatne nadbicie, górny cień i znowu rynek reaguje, odbija od sześćdziesiąt jeden Fibo, także to jest poziom, który w tym momencie jest do złamania, nie będzie to łatwe, natomiast przy utrzymującym się po, um, popycie i liczbie testów uważam, że będzie to do zrobienia. No ale to może być kwestia czasu. Przechodzimy do indeksów. Indeksy giełdowe. Zaczynamy od niemieckiego może DAXa.
Niemiecki DAX, moi drodzy, gdzieś tutaj był, a potem indeks amerykańskie. Dobra, mamy DAXa. Tak jest. Tutaj podejrzewam, i to na H jeden, może nawet na M trzydzieści Wam pokażę. Albo M piętnaście. Jaki ma pomysł? Jaki ma pomysł? Tak, bo pojawia się popyt, prawda? Natomiast widać, że on jest słaby, no, mniejszy w stosunku do tego, co było wcześniej. Dwa mierzenia. Na pewno mierzenie całej fali i na pewno mierzenie P O F A ostatniej fali, prawda? Są dwie definicje i proszę zobaczyć, co się dzieje. Co się dzieje? Zobaczcie. sześćdziesiąt jeden i trzydzieści osiem. Widzimy to? sześćdziesiąt jeden, trzydzieści osiem. Ja zaznaczę kolorem e, takim mocniejszym. Niech będzie czerwony. Bierzemy pod uwagę na pewno sekwencję dołków szczytów, ok? Zaczynam od tego. dziewiętnastego września. Widzimy dolne cienie, mocny popyt się uaktywniał. Dalej popyt przez chwilę próbował bronić tych poziomów, został wybity na tej świecy z dwudziestego szesnastej trzydzieści i w tym momencie testuje setup ponownie, czyli z drugiej strony, czyli klasyczny przykład zachowania Z Z B, zasada zmiany biegunów połączona z precyzją FIBO. Mało tego, to są poziomy Di Napolego, więc po, po, poziomy potężne, mocne opory, na pewno do obserwacji dwa poziomy osiemnaście osiemset siedem, osiemnaście osiemset siedemnaście. Złoto zaraz dojdzie do sześćdziesiąt jeden, Natalia. Tak, tak, patrzę na drugim ekranie, właśnie widzę. Nie wiem, czy zdążę klikać, bo tutaj prowadzę, rozmawiam z wami na czacie, a tu jeszcze wykresy <laughs> obserwuję na dwóch pozostałych monitorach, ale widzę, że tak, pojawiają się okazje, także fajny początek tygodnia. No i te waluty doszły i teraz złoto się wypełnia, za chwilę może Di Napoli na DAX-ie. No widzimy, poniedziałek dwunasta, a już kilka dobrych setupów, które zadziałały, nie? Więc fajny tydzień, duża dynamika. No i mam nadzieję, że do wyborów w Stanach właśnie takie okazje będą codziennie. Dobrze, został nam Nasdaq jeszcze. Jeszcze tylko pytanie, bo część osób się pyta, jak dołączyć na jutrzejsze spotkanie. Jutro godzina osiemnasta. Dajcie znać proszę, czy doszło zaproszenie na czacie. Macie linka? Kliknijcie w niego, spróbujcie się zapisać, dajcie mi znać, czy działa, ok? Bo to jest dla mnie ważne, żeby każdy wziął udział w tym spotkaniu. No bo po raz pierwszy będziemy nowy, zupełnie nowy system scalpingowy prezentować na platformie transakcyjnej, więc no, tego typu spotkania jeszcze nigdy nie było. Jutro pierwszy raz pokażemy zupełną nowość. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, sześćdziesiąt jeden wybroniło, popyt malutki, ale jest. Tutaj też pamiętajmy, że na M piętnaście może być w ogóle próba wypełnienia F T S a na sesji amerykańskiej, więc to też jest bardzo ciekawe. Jest ok, tak, super. Zobaczcie, tutaj to jest to, co mi chodzi e, po głowie, prawda? Czy tutaj te mierzenia, już tak mówię bardziej intradayowo, prawda? Na M piętnaście, bo raczej na indeksach podchodzę właśnie na zasadzie wyłapania końcówki wzrostu. W tym momencie mamy sześćdziesiąt jeden, prawda? To doskonale widać, sześćdziesiąt jeden P O F A, już reakcja jest, odbicie było, natomiast wyżej i nadbicie do dziewiętnaście osiem osiem siedem może również być, więc pamiętajmy, że te indeksy też dzisiaj będą kluczowe, ale myślę, że w godzinach sesji amerykańskiej w godzinach popołudniowych. Tyle na dzisiaj. Słyszymy się jutro, godzina dwunasta codziennie, a o godzinie osiemnastej nasze spotkanie edukacyjne. W tym tygodniu będą dwa, wtorek osiemnasta, środa osiemnasta, a jutro prezentacja zupełnie nowego systemu, także obecność obowiązkowa. Linka macie na czacie. Do usłyszenia i do zobaczenia. Miłego dnia i powodzenia na cały tydzień Wam życzę. Trzymajcie się, cześć.